Co te ceregiele?
Zabierzcie go ode mnie, on znowu mnie będzie dręczył.
Błogosławieństwo, babciu.
O, to jakieś niesmaczne żarty, dajmy temu spokój.
Żarty się skończyły. Żartujecie już od pięćdziesięciu lat. Stomil, pozapinaj się natychmiast. To są zaręczyny twojego syna. Genia, błogosław.
Eleonora, co mam robić?
No, no niech mama błogosławi, kiedy o to proszą.
A czy oni nie mogą bez tego? Czuję się jakoś staro.
Zaręczyny jak za starych, dobrych czasów. Albo błogosławisz, albo strzelam. Liczę do trzech. Raz.
Niesłychane, żeby człowiek nawet u siebie nie mógł wyglądać, jak mu się podoba.
Dwa.
Błogosławię was, moje dzieci, a niech was wszyscy diabli!
Jak przed laty, jak przed laty.
Dziękuję, babciu.
Eleonora, ty, ty płaczesz?
Przepraszam, ale zaręczyny Arturka, no, on co bądź to nasz syn, no ja wiem, że jestem nienowoczesna, ale to takie wzruszające.
A róbcie sobie wszyscy, co chcecie!
<clears throat> Jeżeli państwo pozwolą, to chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji tak wspaniałego wydarzenia i w ogóle.
Do kuchni. I czekać, póki nie zawołam.
Do kuchni.
A kiedy ślub?
Jutro.
Hurra! Wygraliśmy!
Wszystkie grupy teatralne, drodzy Państwo, i taneczne mają tutaj do dyspozycji świetnie wyposażone sale, w co mm, oczywiście ma swój wkład Unia i fundusze unijne. Jedną z nauczycielek pierwszego liceum ogólnokształcącego w Bełchatowie jest pani Katarzyna Pawłowska. Witam bardzo serdecznie. To jest wiedza o kulturze, tak?
Tak, tak, tak.
Dobrze. Czyli pani Kasiu, pani profesor powinna mówić, jak to w liceum bywa, ale pani Kasiu, gdyby nie ta scena, na której przed chwilą widzieliśmy fragment występu, to gdzie byście ćwiczyli, gdzie byście występowali?
Nie, nie, bez przesady. Praktycznie nigdzie. Powiem, że jestem w tej szczęśliwej sytuacji, że kiedy trzy lata temu zakładaliśmy grupę teatralną, mieliśmy już możliwość odbywania prób w tak zwanym starym M C K u, który został również wyposażony, wyremontowany ze środków unijnych, ale w momencie, kiedy tutaj otworzyły się giganty mocy i ta scena z, z profesjonalnym wyposażeniem, młodzież już nie ma w tej chwili, nawet mowy nie ma, żeby grała w starej scenie, na starej scenie. W tej chwili chodźcie, chodźcie tutaj.
Młodzież, zapraszamy do nas. Przepraszam, że tak wchodzę w słowo, ale nawet mowy nie ma, żeby do nas nie dołączyli.
Tak jest.
Chodźcie, chodźcie kochani, siadajcie tutaj z nami.
Zapraszamy Was tutaj. Także tutaj mamy możliwość...
P K P, bardzo proszę. Tu i tutaj koło mnie też, proszę.
Siadaj.
Bardzo, o tak, super. Zapraszam.
E,
Ale słyszałam, że wasza grupa y, i, i założenie, i, i teraz działanie no, cieszy się ogromnym powodzeniem.
Tak jest. Wystawiamy praktycznie raz na pół roku premierę. Jesteśmy po trzech jednaktówkach Mrożka. Wystawialiśmy Tuwima dla dorosłych, Śluby panieńskie, tango. Teraz przymierzamy się do takiego ogromnego projektu o Broniewskim. I powiem tak, że w tej chwili całość grupy to jest około czterdziestu osób i końca nie widać, jeśli chodzi o...
Ale to są maturzyści, prawda?
To są maturzyści, tak.
Bo wy jesteście tegorocznymi maturzystami.
Tak, to są moi...
Y, y, I pani Kasiu, a co później? No bo niestety oni sobie pójdą.
Są już, na... są już następcy.
<laughs> Bo tak zastanawiam się, dajcie mi na chwilkę ten mikrofon, może tutaj bliżej sobie usiądę.
Są już następcy.
Słuchajcie, podobno jest tak, że wy oczywiście świetnie działacie i wam się bardzo chce, za co w ogóle dziękujemy bardzo, ale przychodzą pełne sale na wasz występ. To znaczy, że młodzież już nie siedzi przed komputerem, to już jest passé.
Znaczy, zdaje mi się, że to jest ogólnie stereotyp, że młodzież w tych czasach tylko siedzi przed komputerem. E, tym bardziej, że no, nasz teatr jest dosyć wyjątkowy, mi się zdaje, i nasi koledzy, koleżanki wspierają nas mocno w tym, co robimy, e, więc zazwyczaj na premierach sale są rzeczywiście no, pełne.
Mhm. Koledzy, koleżanki przychodzą, rodzinę, babcie, dziadkowie, rozumiem. A czemu P K P?
E, tutaj są dwie wersje.
To poproszę tą ocenzurowaną.
Nie, jedna to jest postulacja kultury ponadczasowej, to wyszło w zeszłym roku.
No na to bym nie wpadła.
Tak, a druga to tutaj jest taka aluzja, nasza pani nazywa się Katarzyna Pawłowska, także niech każdy sobie dopowie, co chce.
E, to, to P z przodu mnie trochę intryguje.
Pani.
Po prostu.
Pani Katarzyna Pawłowska.
To dobrze, bo to jednak dwudziestej drugiej jednak nie ma. E, kochani, nie dziękujcie, powodzenia na maturze. Bardzo wam ślicznie dziękujemy za e, tą próbkę. E, szybkie pytanie. Kierunek aktorski?
Nie.
Kierunek aktorski?
Tutaj kierunek aktorski.
Nie, ale tutaj Nikola właśnie.
Tak. Tak, jedno tak. Czyli to nie tylko hobby, ale również plany na przyszłość. Bardzo wam dziękujemy. My zaglądamy do Gigantów Mocy.